Część. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o aranżacji garderoby w sypialni, przedpokoju oraz na poddaszu. Pokażę Wam, jak w prosty sposób można zorganizować przestrzeń, aby była nie tylko funkcjonalna, ale także estetyczna. Podzielę się z Wami praktycznymi wskazówkami i inspiracjami, które pomoga Wam stworzyć idealne miejsce na przechowywanie ubrań i dodatków. Zapraszam do oglądania. Garderoba bardzo przydaje się w domu i to nie tylko przy sypialni dorosłych, ale także przy pokojach dzieci i w strefie wejściowej. Garderoba to zdecydowanie bardziej wygodne rozwiązanie niż szafa, jednak wymaga dobrego rozplanowania i oczywiście w miarę dużo miejsca. Szafa czy garderoba? Zalety garderoby. Wiele osób zastanawia się nad sensownością zaprojektowania garderoby w swoim domu. Niektórzy sądzą, że bardziej praktyczne będzie kupienie kilku szaf i postawienie ich tam, gdzie teoretycznie najbardziej mogą okazać się potrzebne. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby zdecydować właśnie na takie rozwiązanie, jednak ono sprawdza się głównie na małym metrażu. A więc w typowych mieszkaniach. W domu jednorodzinnym zaś warto rozważyć wydzielenie osobnej garderoby i to już na etapie sporządzania projektu domu. Ma to nie tylko walory użytkowe, ale również ekonomiczne, ponieważ koszt garderoby będzie niższy w porównaniu z wydatkami na kilka szaf wnekowych. Garderoba jest pojemna w związku z tym, że garderoba stanowi oddzielne pomieszczenie, to zazwyczaj jest dużo bardziej pojemna i większa niż szafa, więc w garderobie zmieści się więcej ubrań. Jednocześnie nie trzeba się męczyć z niedomykającymi się frontami. Osoby, które mają kłopot z utrzymaniem idealnego porządku w szafach, będą z kolei zachwycone faktem, że w garderobie wszystko pozostanie za zamkniętymi drzwiami i nie będzie straszyć domowników. Należy też podkreślić, że w garderobie można również przechowywać deskę do prasowania, kosz na brudna odzież przeznaczona do prania oraz świeżo wyprana czy nawet drabinkę. Na pewno warto tam wyodrębnić specjalny kącik do prasowania, aby nie trzeba było rozkładać się w salonie bądź w sypialni. Garderoba porządkuje przestrzeń. Garderoba pozwala w dużym stopniu uporządkować przestrzeń mieszkalna, a także umożliwia wygospodarowanie więcej miejsca w pokojach. Tak się dzieje, ponieważ nie ma potrzeby ustawiania szaf albo budowania pawłaczy. W ten sposób właśnie dzięki garderobie panuje ład, a wszystkie ubrania oraz wiele rzadko używanych przedmiotów można swobodnie przechowywać za zamkniętymi drzwiami. Co więcej, wszystkie rzeczy można tak porozwieszać i poukładać w garderobie, że nie ma potrzeby dodatkowego ich prasowania po zdjęciu z wieszaka. Bardzo przydatna okazuje się też garderoba zlokalizowana przy wejściu. Jeżeli w takiej garderobie ustawi się jakieś siedzisko, jak taboret, ławeczkę czy fotelik, można wkładać buty wygodnie siedząc, a nie na stojąco. W każdym razie niezwykle przestronnie będzie się prezentować nawet stosunkowo niewielki hol lub korytarz, jeżeli w jego pobliżu zostanie Zaprojektowana garderoba, szatnia i dzięki temu ubrania i buty znikna z przedpokoju. Z kolei usytuowanie małej garderoby niedaleko strefy gospodarczej, a więc koło kotłowni albo garażu, pozwoli odizolować ubrania i obuwie używane do pracy w ogrodzie, które raczej rzadko bywają czyste. Wszystko w jednym miejscu. Ubrania porozwieszane w różnych szafach powodują niekiedy trochę zamieszania, kiedy zajdzie potrzeba natychmiastowego znalezienia jakiejś kreacji. Kiedy mamy w garderobie przewidziane osobne miejsca na okrycia wierzchnie, stroje formalne, ubrania sezonowe, do codziennego użytku, bieliznę, obuwie i dodatki, to odszukanie konkretnej rzeczy nie będzie stanowić żadnego problemu. Garderoba nie ogranicza przestrzeni użytkowej. Dużą zaleta jest także możliwość optymalnego wykorzystania przestrzeni. Często bywa, że pomieszczenia na poddaszu ze skosami nie są zbyt komfortowe w użytkowaniu i zazwyczaj pojawia się problem, jak je zagospodarować. Garderoba zaś sprawdzi się idealnie nawet na bardzo niskich skosach. Można wtedy zlokalizować tam draszki wieszakowe bądź półki. Podobnie daje się wykorzystać miejsce pod schodami. Z kolei w długich i wąskich pokojach wystarczy wstawić ściankę działkowa, aby uzyskać wydzielona przestrzeń na garderobe. Garderoba to oszczędność miejsca. Garderoba umożliwia idealne dopasowanie wymiarów szafek, półek i szuflad do gabarytów przedmiotów, jakie mają być w niej przechowywane. Warto zarazem postawić na regulację wysokości półek, co pozwoli w wygodny sposób je zmieniać w zależności od potrzeb w danym momencie. To oczywiście miejsce na sam mebel, ale także przestrzeń przed nią. Szczególnie będzie to dotkliwe w przypadku otwieranych, a nie przesuwnych drzwi. Wtedy oprócz standardowych sześćdziesięciu centymetrów należy założyć drugie tyle przed szafa. W każdym razie nic nie będzie można tam postawić, ponieważ nawet przy drzwiach przesuwnych trzeba liczyć się z otwieraniem szuflad. Jeżeli szafa będzie miała długość rzędu dwieście trzydzieści do dwustu pięćdziesięciu centymetrów, to okazuje się, że jest wystarczająco dużo miejsca na komfortowa garderobe z szafami po obu stronach, ale także wygodnym przejściem pomiędzy nimi na szerokość sto dziesięć centymetrów. Wybór pomiędzy szafa a garderoba zależy w zasadzie od rzeczywistych potrzeb i gustu domowników. W klasycznie urządzonych wnętrzach zabytkowa szafa może stanowić swoista ozdobę, więc takie kwestie też należy uwzględnić. Kluczowa będzie jednak wygoda użytkowania. Jeżeli nie ma miejsca na w miarę obszerna garderobe, to może się okazać, że jest problem z przejrzeniem się w lustrze. Natomiast ciekawym rozwiązaniem aranżacyjnym bywa lustro umieszczone w drzwiach przesuwnych szafy. Wielkość garderoby. Optymalnie garderoba nie powinna być zamknięta garderoba, w której nawet nie można swobodnie się obrócić. Podobnie we wnęce jedynie kilkadziesiąt centymetrów głębszej niż szafa nie zaleca się urządzania garderoby jako pomieszczenia oddzielnego.
Ponieważ będzie dość ciasno i wewnątrz zmieści się niewiele więcej niż standardowej szafie z drzwiami przesuwnymi. Przyjmuje się, że absolutnym minimum na wygodne urządzenie zamkniętej garderoby będzie metraż wynoszący trzy przecinek pięć myślnik cztery metry dwa. To jednak dotyczy jednej osoby, natomiast przy dwóch osobach to minimum, jakie powinna mieć garderoba, wzrasta do około sześciu metrów kwadratowych. Przy większej rodzinie do dziesięciu metrów kwadratowych. Szafy najlepiej rozlokować wzdłuż dwóch dłuższych ścian. Trzeba również zapewnić stosowna przestrzeń do wygodnego przemieszczania się w garderobie, przymierzania ubrań i przebierania się. Więc odległość pomiędzy szafa a ściana bądź pomiędzy dwoma szafami powinna wynosić co najmniej sto centymetrów, a najbardziej optymalnie będzie sto pięćdziesiąt centymetrów. Wbrew pozorom zbyt dużą garderoba jest mało funkcjonalna, ponieważ spora ilość wolnego miejsca pośrodku sprawia problemy przy sensownym zagospodarowaniu. Jeżeli postawi się tam przesuwne wieszaki, to może być utrudniony swobodny dostęp do szaf, z kolei toaletka wymaga wyjątkowo dobrego oświetlenia, co bywa kłopotliwe w realizacji. Podczas projektowania trzeba pamiętać, aby głębokość każdej szafy wyniosła co najmniej sześćdziesiąt centymetrów. Także minimum sześćdziesiąt centymetrów powinna mieć wolna przestrzeń przed szafa, o ile wejście do wnętrza znajduje się naprzeciwko szafy. Jeżeli wejście znajduje się natomiast z boku szafy, to wymagana wolna przestrzeń w garderobie wynosi przynajmniej dziewięćdziesiąt centymetrów. W tym przypadku należy po prostu uwzględnić szerokość drzwi. Minimalna zalecana długość szaf to około sto pięćdziesiąt centymetrów. Optymalny kształt garderoby. Funkcjonalność zależy nie tylko od wielkości, ale także od kształtu pomieszczenia. Zdecydowanie najbardziej wygodna i zarazem najłatwiejsza w urządzeniu będzie garderoba w kształcie kwadratu. Swobodnie można wówczas rozmieścić wzdłuż ścian głębokie szafy, a pomiędzy nimi zagwarantować bezproblemowe przejście. Kształt kwadratu umożliwia również optymalne wykorzystanie narożników na wstawienie tam szafy narożnej albo zamontowanie węższych półek mających trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów. Ważna jest również wysokość pomieszczenia. Przy dużych skosach, mających poniżej stu centymetrów, w garderobie pozostanie miejsce jedynie na głębokie półki, szuflady albo kosze wysuwane. Przy wysokości stu centymetrów można już zamontować drażki na ubrania, ale poza spódnicami i bluzkami nic więcej nie uda się powiesić. Marynarki czy zakiety potrzebują około stu trzydziestu pięciu centymetrów wysokości w garderobie, natomiast płaszcze, spodnie czy długie sukienki co najmniej stu osiemdziesięciu centymetrów. Właśnie dlatego należy sprawdzić wysokość ścianki kolankowej na przekroju budynku, aby mieć świadomość, w jaki sposób rozplanować całe pomieszczenie garderoby. Przy okazji warto także zwrócić uwagę na fakt, że przy standardowej głębokości szafy wynoszącej sześćdziesiąt centymetrów ubrania mogą się gnieść, więc jeżeli jest możliwość, to lepszym rozwiązaniem będzie szafa do garderoby o głębokości siedemdziesiąt centymetrów.
W przypadku drzwi przesuwnych należy dodatkowo uwzględnić dziesięć centymetrów na szyny, po których drzwi będą się przesuwać. Lokalizacja garderoby. Miejsce na garderobe zaleca się ustalić jeszcze na etapie projektowania budynku, a wtedy bez problemu można dopilnować odpowiedniej jej wielkości i kształtu. Niekiedy garderoba nazywa się też szatnię zlokalizowana w przedpokoju. Garderobe w prywatnej części najwygodniej zlokalizować niedaleko sypialni i łazienki. Jeżeli będzie przy zewnętrznej ścianie, to dodatkowo spełni rolę bufora izolującego wnętrze domu przed utrata ciepła. W bardzo dużych budynkach można sobie pozwolić na urządzenie takiej przestrzeni przy każdej sypialni, jednak zazwyczaj jest ona wspólna dla wszystkich domowników. Wejście do garderoby najlepiej, kiedy ma dziewięćdziesiąt centymetrów, natomiast w środku powinny bez żadnych problemów mieścić się co najmniej dwie osoby. W przypadku indywidualnej garderoby przy każdej sypialni najczęściej będzie to pomieszczenie wydzielone od reszty wnętrza ścianka działowa. Niezwykle interesującym rozwiązaniem aranżacyjnym będzie połączenie sypialni i łazienki z dojściem przez garderobe. W ten sposób można wygodnie zmieniać ubranie przy wchodzeniu bądź wychodzeniu z łazienki. Zlokalizowanie garderoby w korytarzu prowadzącym do sypialni jest mniej komfortowym pomysłem, ponieważ każdorazowo trzeba będzie przechodzić przez garderobe, chcąc się dostać do pokoju. Optymalny projekt domu powinien też uwzględniać niewielka garderobe przy drzwiach wejściowych, gdzie będzie można przechowywać okrycia, wierzchnie i obuwie zarówno domowników, jak i gości. W ten sposób uwalnia się przestrzeń holu lub korytarza ze zbędnych elementów, które utrudniałyby utrzymanie porządku, a jednocześnie daje się większe możliwości aranżacyjne i właczenie tej części wnętrza w przestrzeń salonu. Ważne dobra wentylacja. W garderobie należy zapewnić bardzo dobra wentylację. Najlepiej podłaczyć pomieszczenie do pionu wentylacyjnego albo wykonać dwa otwory wentylacyjne, a mianowicie jeden na dole, a drugi na górze pomieszczenia. Mogą być nawet do sąsiedniego pokoju bądź na korytarz. Sprawdza się kratki wentylacyjne z filtrami. Ponadto warto umieścić mały grzejnik na ścianie zewnętrznej, ewentualnie mejt grzewcza. Dobrze także zamontować drzwi z otworami, jak ma to miejsce w przypadku drzwi łazienkowych, a również zachować stosowny odstęp pomiędzy ściana a szafami. Tylko w ten sposób zapobiegnie się pojawieniu się grzybów i pleśni. Oświetlenie w garderobie. Bardzo ważne okazuje się dobranie odpowiedniego rodzaju oświetlenia sztucznego oraz jego mocy. Oznacza to, że oprócz światła dziennego najlepsze będą żarówki i lampy halogenowe. Z kolei wewnątrz szaf coraz częściej stosuje się listwy albo punktowe oświetlenie L E D z zasilaniem bateriowym. Tego typu światło gaśnie wraz z zamknięciem szafy.
Wyposażenie garderoby. Ściany w garderobie najkorzystniej pokryć farba odporna na zmywanie. W ten prosty sposób unika się konieczności zamówienia szafy o pełnych plecach, a i tak w pomieszczeniu bezproblemowo zachowa się czystość. Jeżeli garderoba zostanie dobrze zaprojektowana, to nawet nie trzeba wykonywania dość drogich mebli na zamówienie. Wystarcza drażki i szuflady z jednego z dostępnych w ofercie rynkowej rozwiązań systemowych. To jest duży walor, ponieważ można w ten sposób sporo zaoszczędzić, a ponadto zawsze jest możliwość łatwych zmian. Przy zakupie tradycyjnej szafy zawsze należy uwzględnić aranżację pomieszczenia, w którym będzie ona zlokalizowana i dopasować materiałem i zdobieniami do charakteru danego wnętrza. Możliwości urządzenia garderoby jest naprawdę sporo ze względu na bogactwo oferty elementów wyposażenia. Do wyboru S A różnego rodzaju szuflady, kosze, ruchome drażki, stojaki na buty, wieszaki, uchwyty. Niekoniecznie więcej elementów oznacza większa funkcjonalność. Należy wybierać to, co tak naprawdę będzie przydatne, w końcu najważniejsza jest funkcjonalność. Warto rozważyć umieszczenie w garderobie elementów, które dodadza jej funkcjonalności oraz elegancji. Przykładem jest szklana gablota, która świetnie eksponuje biżuterię, zegarki lub akcesoria oraz ułatwia ich szybkie odnalezienie. Dzięki przezroczystym drzwiczkom wszystko pozostaje widoczne i uporządkowane, a zarazem chronione przed kurzem. Na pewno półki przeznaczone na cięższe rzeczy powinno się lokalizować na dole regałów, aby nic nie spadło na głowę. Musza także być wyjątkowo solidne i mocne. Przy rozmieszczaniu ubrań warto zwrócić uwagę na to, co używa się najczęściej. Ubrania zimowe nie muszą być pod rikę w miesiącach letnich. Szuflady mogą mieć różną głębokość. Do przechowywania bielizny najbardziej się sprawdzają te najgłębsze mające czterdzieści centymetrów. Na pojedynczo układane koszule bądź bluzki nadają się szuflady prawie płaskie, które można rozmieścić pomiędzy półkami albo zgrupować w komodach. Garderobe można wyposażyć w szuflady wysuwane. Półki zazwyczaj S A wykonane z płyty meblowej. Bardzo wygodnym rozwiązaniem będą półki wysuwane, które ułatwiają dostęp do leżących rzeczy. Półki przeznaczone na grube swetry czy bluzy powinny mieć około sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Drażki montuje się na stałe bądź stosuje się niezwykle wygodne w użytkowaniu mechanizmy umożliwiające podnoszenie i opuszczania drażka. Na płaszcze czy sukienki konieczne S A drażki na długie ubrania, które zawiesza się na wysokości minimum stu osiemdziesięciu centymetrów. W ten sposób zapobiega się dotykaniu ubrania o podłogę. Z kolei drażki na krótkie ubrania należy zamocować sto pięć centymetrów od podłogi i wtedy można je umieszczać jeden nad drugim. Bardzo komfortowym rozwiązaniem jest pantograf, czyli drejzek z uchwytem pozwalającym na ich unoszenie i opuszczanie.
Należy pamiętać, żeby maksymalna długość draszków wynosiła jeden metr, w przeciwnym razie mogłyby się wyginać pod wpływem ciężaru ubrań. Kosze z metalowej siatki bądź z drutu również mają różną głębokość. Można w nich przechowywać bieliznę czy ręczniki. Wieszaki przydają się do zawieszenia na nich deski do prasowania czy te z żelazka, które tym samym nie będą zajmować dużo miejsca. Systemy zabudowy. Wszystkie dostępne w ofercie rynkowej systemy zabudowy składają się z identycznych elementów, czyli draszków, wieszaków, szuflad, półek i koszy. Różnice pomiędzy poszczególnymi systemami dotyczą użytych materiałów oraz sposobów mocowania. Zabudowa stała w tym przypadku S A do wyboru dwie możliwości. System meblowy jest najbardziej tradycyjnym modelem zabudowy. W ten sposób zagospodarowana garderoba kojarzy się z szafa pozbawiona drzwi. Korpus oraz półki wykonuje się zazwyczaj z płyt meblowych ciętych na wymiar o grubości dziesięć milimetrów. Płyty wykańcza się laminatem, fornirem albo lakierem. Jej wnętrze aranżuje się według potrzeb, można zamontować półki czy draszki ułatwiające przechowywanie odzieży. Garderoba w systemie kolumnowym charakteryzuje się rozmieszczeniem poszczególnych elementów wyposażenia pomiędzy aluminiowymi bądź stalowymi słupkami, które nazywa się kolumnami. Przykręca się je do sufitu i podłogi albo do ściany. Największa zaleta rozwiązania jest budowa modułowa, która pozwala na zmianę rozmieszczenia szuflad i półek w zależności od potrzeb. Jest łatwa w montażu, zapewnia łatwy dostęp i jest komfortowa w codziennym użytkowaniu. Zabudowa do demontażu. Tutaj również do wyboru S A dwa typy zabudowy, system szynowy składa się z gotowych elementów. Podstawę stanowią przykręcane do ścian profile stalowe oraz prowadnice. Elementy wyposażenia montuje się do nich na specjalnych wspornikach. Ten system umożliwia samodzielny montaż, dzięki czemu aranżacja będzie jednocześnie najtańsza. System rurowy przypomina trochę zabudowę kolumnowa, z tym że podporami S A chromowane rury stalowe, które przykręca się do podłogi i sufitu albo montuje rozporowo pomiędzy podłoga a sufitem. Koszt zawsze ustala się indywidualnie, ponieważ zależy od zamówionych elementów wyposażenia, także ich sposobu wykończenia czy stopnia skomplikowania konstrukcji. Podsumowując, należy stwierdzić, że garderoba w osobnym pomieszczeniu niewątpliwie podnosi komfort użytkowania domu, jednak musi mieć odpowiednia wielkość, aby spełnić swoje zadanie. Podsumowując, odpowiednia aranżacja garderoby w sypialni, przedpokoju oraz na poddaszu może znacząco wpłynąć na funkcjonalność i estetykę tych przestrzeni. Kluczowe jest dostosowanie rozwiązań do indywidualnych potrzeb oraz stylu życia, co pozwoli na maksymalne wykorzystanie dostępnej powierzchni. Pamiętajmy, że dobrze zaplanowana garderoba nie tylko ułatwia codzienne życie, ale także wprowadza harmonię i porządek do naszych wnętrz. Dziękujemy za oglądanie i zachęcamy do eksperymentowania z własnymi aranżacjami.